Tak sobie siedzę i myślę, jakie kolejne filmiki nagrać, widzowie. To nie jest takie łatwe. Ej, ktoś tutaj dzwoni do mojego domku. Jakiś pan w, gar- w garniturku? Ciekawe, o co chodzi. Ej, dzień dobry, przepraszam, proszę mi tutaj tak głośno nie dzwonić. Raz wystarczy zadzwonić, o co chodzi?
E, Halo, dzień dobry. Ja jestem z YouTube'a i przyszliśmy y, pogratulować ci i wręczyć przycisk YouTube'a za pięćdziesiąt tysięcy widzów subskrypcji.
O? Poważnie?
Proszę bardzo.
Za pięćdziesiąt tysięcy normalnie guzik się dostaje, nawet nie wiedziałem, proszę pana. Myślałem, że dopiero złoty, srebrny przycisk jest na sto tysięcy. Wow, bardzo miło.
Tak, to na sto tysięcy otrzyma pan srebrny przycisk, ale jeszcze na samym początku mamy dla pana dodatkowe bonusy. Na samym początku zmienimy pana dom na diamentowy z dirtowego, już pyk.
Co? Co pan mówi, że co, że ja w diamentowym domu nagle będę mieszkać, bo pięćdziesiąt tysięcy subów wbiłem? To jak pan to chce zrobić?
No tak, gratulacje.
Będzie, będzie pan przebudowywał?
Zaraz tutaj się zmieni, zaraz się zmieni dom i mamy jeszcze dla pana y, nowy laptop, nową, nowe siedzisko komputerowe i, y, i właśnie y, nowy internet, żeby szybciej można było wrzucać y, ten filmy.
Wow, taki fotel różowy trochę, ale fajny, obrotowy. Okej, dosyć jest wygodny, proszę pana. Komputer, dziękuję, bardzo mi miło, nawet się nie spodziewałem. E, bardzo fajne w ogóle itemki, ale co z tym domem, proszę pana? Jak pan chce go zamienić? To chyba będziemy musieli się wyprowadzić z rodziną, tak?
Y, Nie, nie, ja splanowałem, żeby ten zamienić dom na diamentowy.
No ja w szoku jestem, panie, bardzo fajnie.
Okej, tutaj miksturko musimy obadać.
Ej, serio?
O, już chyba powinno być.
Tak szybko pan to zrobiłeś? Nie spodziewałem się. Diamentowy dom nagle. I nawet podłoga jest diamentowa, no co pan mówisz?
No jasne, to jest pana dom teraz.
Serio?
Tutaj ma pan może mieszkać i wymyślać nowe filmiki na YouTube'a.
Z nubskiego, z nubskiego domu?
Dlatego gratulacje i do widzenia.
Ja nie mogę, dziękuję, do widzenia.
Proszę wziąć krzesło tutaj e, z tego.
Jakie... Tak, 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 już to biorę, ale ciężko w ogóle jest zdobyć. Dobra, tutaj tym sobie wydobędę nowe krzesło, nowy komputer, widzowie. Jeszcze lepsze filmiki będą. Dzieciaki, normalnie widzicie, jaki mamy nowy dom. Fotel gamingowy sobie zmieniam. Tutaj normalnie laptop sobie ustawiam nowy. I nawet chyba internet dostałem. Czekajcie, tak, jest router, bo ten internet tak średnio chodził. Okej, czy jak to teraz otwieramy ten komputer? Ja cię, normalnie połączyć się można z routerem teraz. I co, jakąś może nową a, tapetę byśmy sobie zmienili, czy coś, czekajcie, jak tu zmienia się tapetę? O, taką, jakąś minecraftową, fajną damy. Okej, tą bierzemy, tą bierzemy tapetę i słuchajcie, musimy myśleć nad następnymi filmami, a to będzie dla was komputer, dzieci, będziecie sobie tutaj w Mario grali, w I C Towera, czy co tam ogólnie, a my mamy już pięćdziesiąt tysięcy subów, musimy wymyślać następne kozackie filmy. Ty